Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania wiersza Stanisława Jechowicza Basia. Cóż się stało, Basi? Jakąż widzę zmianę, jej nosek napuchnięty, oczki zapłakane, a pod noskiem plasterek, cóż to wszystko znaczy, któż niezwykłą spokojność Basi wytłumaczy, zwyczajnie różne chodzą po ludziach przypadki. Basia nie chciała słuchać przestruk dobrej matki. To się cała kręciła jakby na sprężynce. To znowu dziwnych zabaw chciało się dziewczynce. Wszędzie jej było pełno, hałas w całym domu i na chwilkę spokoju nie dała nikomu. Putyc ban wodę nosi, aż się urwie ucho. Rzadko swawola komu uchodzi na sucho. Poznała to i Basia. Ale to nie w czasie. Stół obalony z lampą pokaleczył Basią. Od teraz grzeczne dziecko z Basi się zrobiło. Oby to na długo było. Dziękuję bardzo. Dobranoc.